Jeżeli chodzi o próg bólu i psychikę, no niestety muszę powiedzieć, że kobieta jest o wiele silniejsza od mężczyzny. Kilka razy w życiu mi się zdarzyło, żeby kobieta zemdlała przy pobieraniu krwi, natomiast faceci notorycznie. Znajdujemy się na sali porodowej numer jeden w szpitalu Żeromskiego. Ja jestem położnym, który pracuje na patologii ciąży. Dzień dobry, pani Aniu. Dzień dobry. Jak się dzisiaj pani czuje? Żeby było śmieszniej, skończyłem technikum mechaniczne, kierunek obróbka skrawaniem. To były takie czasy, kiedy, kiedy młodzi ludzie nie mieli pomysłu na siebie. Kiedyś zobaczyłem taką szkołę właśnie studium położnych, Wydział Położniczy i doszedłem do wniosku, dlaczego nie. A że życie pisze różne scenariusze, złożyłem papiery i skończyłem tą szkołę. Pani Aniu, ciśnienie pani ma jak młody Bóg, sto trzydzieści na siedemdziesiąt. Kiedy pani ostatni raz karmiła?
Yy, godzinkę temu.
Dobrze się przystawia do piersi?
Tak.
A kiedy do domu?
Mam nadzieję, że jutro.
No to super, fantastycznie. No to co, to życzymy wszystkiego dobrego. Znaczy takiego bakcyla dopiero załapałem na stażu w szpitalu. Spodobało mi się to. Po skończonym studium nie było łatwo. Nie było łatwo przede wszystkim znaleźć pracę. Był taki jeden szpital powiatowy, gdzie położna oddziałowa powiedziała nam, że dopóki ona będzie oddziałową, facet jako położny nie ma miejsca u niej w szpitalu. Wtedy to był y, typowo kobiecy zawód. Zresztą w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli całkiem niedawno, jak byłem na gali rozdania nagród y, Położna Roku, wtedy od przewodniczącej naczelnych izb pielęgniarskich dowiedziałem się, że moje prawo wykonywania zawodu było zarejestrowane w izbach jako pierwsze w Polsce. Czyli de facto jestem pierwszym położnym w Polsce. W tym momencie znajdujemy się na oddziale patologii noworodka. Właśnie tutaj widzimy jednego małego oseska, który się, potocznie mówiąc, opala. Czyli, się, czyli leży na plaży, ma ubrane okulary, a tak poważnie dziecko się naświetla y, promieniami U V, zbijamy bilirubinę. Satysfakcję daje, y, jak się ma świadomość, że się pomogło pacjentce.
Szczęście pacjentki. Jeżeli pacjentka jest zadowolona z pobytu, jeżeli pacjentka jest zadowolona z porodu, to daje tą satysfakcję. Na początku było ciężko. Na początku było ciężko z tego względu, że razem z kolegą byliśmy jedynymi, jedynymi położnymi i byliśmy facetami. E, niektóre kobiety krępowały się przed, przed położnymi facetami. Jeżeli byliśmy w stanie dać do zrozumienia kobiecie, że pewne rzeczy robimy rutynowo i nas to nie zawstydza, było wszystko w porządku. W tym momencie trzeba się było pilnować. Bo jeżeli dało się do zrozumienia, że pewne rzeczy mnie krępują, wtedy była całkowita blokada ze strony pacjentek. Ale po jakimś czasie, po kilku latach pracy, człowiek jest w stanie to wypracować. Tutaj nie jest praca rutynowa. Każda kobieta, każdy przypadek jest inny. Do każdego przypadku trzeba podchodzić indywidualnie, a co za tym idzie, jest ciekawa praca. To nie jest przykręcanie śrubek w fabryce, tylko tak jak powiedziałem, każdy przypadek jest inny. Już, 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 już. Widać, że załapał ssanie. Maluszkowi właśnie podajemy kroplówkę z glukozy. Sam akt porodu to jest coś pięknego. To dziecko, y, które przechodzi przez kanał rodny w, w określonych wzrotach, w określonych rotacjach, y, to jest tak jak taka zabawka dla dzieci, y, gdzie trójkąt włoży pan tylko do trójkąta, gwiazdkę tylko do gwiazdki. Jest to pięknie stworzone. To jest perfekcja. Naturalny poród jest perfekcją. W dziewięćdziesiątym czwartym roku pracowałem na pracy interwencyjnej w pogotowiu ratunkowym. To były te czasy, kiedy karetka pogotowia ratunkowego, nie wiem, czy jeszcze ktoś pamięta, to był Fiat sto dwadzieścia pięć P Kombi.
Jak w filmach z tamtych czasów.
Dokładnie, zero siedem zgłoś się. Ówczesny kierownik pogotowia ratunkowego troszeczkę z przymrużeniem oka traktował naszą pracę tam w tym pogotowiu, ponieważ powiedział, że wręcz założył się z nami, że w Fiacie sto dwadzieścia pięć P nie ma możliwości odebrania porodu. Pewnego dnia dostaliśmy wezwanie do kobiety rodzącej. Kobieta miała skurcze. Przyjechaliśmy do domu, było rozwarcie pięć centymetrów. Zapakowaliśmy kobietę na nosze, wsadziliśmy do samochodu.
Ja mówię do kolegi, żeby włączył gwizdki i jechał na sygnale, bo możemy nie dojechać. No i kolega się rozpędził na przejeździe towarowym, kolejowym, za bardzo czepło pacjentkę, czyli było, była duża mulda, w tym momencie odeszły wody. Musieliśmy się zatrzymać, odbieraliśmy poród w karetce. I w tym momencie wygrałem zakład z tym panem lekarzem. Moja świętej pamięci babcia mi powiedziała, że dokonałem dobry wybór, ponieważ kobiety zawsze rodziły, zawsze rodzą i zawsze będą rodzić i zawsze będę miał pracę. <laughs> A z którego porodu jest pani najbardziej zadowolona?
No z każdego kolejnego coraz bardziej. <laughs>
Wow, czyli mamy nadzieję, że pani się jeszcze rozkręciła, tak?
Nie, <laughs> myślę, że nie.
<laughs> No skoro pani stwierdzi, że z każdego...
Już nacieszyłam się dobrymi porodami, wystarczy mi.
No to super.